Ja, Krzysztof, biorę Ciebie, Katarzyno, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Ja, Krzysztof, biorę Ciebie, Katarzyno, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Ci nie odpuszczę aż do śmierci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, <clears throat> Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Ja, Katarzyna, biorę Ciebie, Krzysztofie, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Ja, Katarzyna, biorę Ciebie, Krzysztofie, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Ja powagą <clears throat> małżeństwo przez was zawarte, ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pobłogosławimy teraz obrączki. Igor, chodź. Niech Bóg pobłogosławi te obrączki, które macie sobie wzajemnie nałożyć jako znak miłości i wierności. Amen. Na znak zawartego małżeństwa nałóżcie sobie obrączki.
Poczekaj. Jeszcze formułka.
Katarzyno, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności.
Katarzyno, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Ładnie całuj obrączkę i ją też. Obrączkę też. Krzysztofie, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności.
Krzysztofie, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Całuj obrączkę i jego też.